Wiecie, co dzisiaj wymyśliłam? Będę kisić paprykę. Działamy. Potrzebna nam na pewno będzie papryka, sól, liść laurowy, ziele angielskie, czosnek, no i koper. Paprykę umyłam i pokroiłam. Oczywiście cały bałagan wykroiłam. Teraz jest papryka w słoiku i zaczynamy dodawać całą resztę. Dodaję na taki duży słój ze 4-5 liści laurowych, około 10 ziarenek ziela angielskiego. Dalej daję pół główki czosnku, oczywiście obranego, koper i liścia chrzanu. I oczywiście sól. 2 łyżki na 2 litry wody. Paprykę w słoju zalewamy. Ja jeszcze mam ogórki kiszone. Można dodać oczywiście wody z tych ogórków, żeby szybciej się papryka kisiła. I cały ten rozgardiaż oczywiście delikatnie zakręcamy. Nie za mocno, bo będzie na pewno musować przy kiszeniu. Zajadam ogórka kiszonego swojego. Papryka się kisi. Parę dni jej to zajmie oczywiście. Ogórek pyszny. Obowiązkowe kiszenie na zimę.